Okay, po zabiegach, po zabiegach, które mają na celu zredukowanie tkanki tłuszczowej, e, bądź wygładzenie skóry i tak dalej, to wszystko, co jest związane z tym, że nasz organizm musi to zmetabolizować i wyrzucić, bardzo fajne i zapraszam zawsze i proponuję dla kogoś, kto e, nie ma czasu na przykład poćwiczyć w tym dniu, bo to trzeba troszkę intensywniej poruszać tym ciałem, żeby ta tkanka, te usunięte tkanki y, zbędne zostały wydalone. Także m, proponuję platformę wibracyjną. To jest bardzo prosty, króciutki sposób na to, żeby troszkę poruszać tym ciałem. Także jakieś dziesięć piętnaście minut na takiej platformie powoduje to, że ciało reaguje tak, jakbyśmy byli tam na pół godziny joggingu i to daje ten efekt, że szybciej metabolizujemy te komórki, które zostały jakby uszkodzone i muszą być wydalone przez nasz metabolizm. Także fajna sprawa. Do tego czasem kobiety chcą taki dodatkowy detoks, bo możemy zrobić taką presoterapię, która dodatkowo pobudzi limfę, bo limfa bardzo duże ma znaczenie. E, Praca limfy, jeżeli nie jest zablokowana i te kanały są e, wyczyszczone, szybciej wy, wy, wydalamy wszystkie toksyny, szybciej wydalamy to, co właśnie po tych zabiegach zostało jakby um, uszkodzone i, wyrzuco- i ma za zadanie być wyrzucone. Także klientka, która przed chwilą miała robiony zabieg właśnie na, redu- na redukcję tkanki tłuszczowej i e, wyrównanie e, struktury skóry, będzie korzystała właśnie z tej platformy, a przy okazji też pokażę, jaki ma benefit ten skafander e, presoterapeutyczny. Okej, no to dobra, to teraz zrobimy e, dziesięć minut na tej platformie. Możesz stanąć na tych punktach, które są, one dodatkowo są magnetyczne i masują stopy. Także e, trzymaj się e, cały czas, bo, bo możesz stracić równowagę, e, jak włączę. Także teraz na dziesięć minut nastawiam tą maszynę na taki tryb bardzo, taki jakbyś robiła szybki spacer.
Okej, i mogę nogi proste czy tylko lekko?
Możesz, no, możesz sobie zmieniać pozycję, bo to też działa na odpowiednie mięśnie. Jeżeli zegniesz kolana, to one wtedy są bardziej intensywnie na uda. Jeżeli wyprostujesz, to bardziej tutaj jest e, stymulowane. Także możesz sobie zmienić pozycję. Włączyć i zobaczysz, jak będziesz najbardziej komfortowo się e, czuła. Także zaczynamy. Uwaga. Jest e, ta prędkość ok?
Jest okej.
Także możesz sobie zmienić pozycję za jakiś czas i to się samo wyłączy. Daje takiego efe-, taki efekt właśnie pobudzenia całego organizmu. Także wszystko tam zaczyna pracować lepiej.